Kiedy będzie matcha? To jest pytanie, które zalewa moją skrzynkę od rana. Moi drodzy, matcha była wczoraj dostępna. Wyprzedała się w 4 godziny online i nie myślcie, że my zamawiamy jakieś 100 sztuk. Nie, my zamawiamy tysiące sztuk. W sensie tysiące tych takich, wiecie, pojemniczki to my produkujemy, natomiast saszetek po 40 gram z Japonii. I wyprzedała się w 4 godziny, bo niektóre osoby kupowały po kilka sztuk, po 4, po 5. Ja tam widziałam w ogóle jakieś chore ilości. No i surowiec jest na kontroli celnej obecnie, bo przyleciał kolejny. Jutro prawdopodobnie go dostaniemy, będzie wysłany na produkcję, później do nas na magazyn, później wbijemy Wam i w przyszłym tygodniu, prawdopodobnie w poniedziałek, będzie znowu matcha dostępna online. Natomiast we wtorek mamy bardzo ważne spotkanie. Mamy spotkanie we wtorek, a propos właśnie matchy, no bo matcha jest gigantycznym trendem na całym świecie, jest boom na nią i tak dalej. Natomiast my jesteśmy bardzo zawężeni, bo my chcemy matchę ceremonialną, chcemy organiczną, bo można mieć ceremonialną, nieorganiczną, można mieć ceremonialną, organiczną, można mieć tradycyjną. My mamy pierwszego zbioru i w ogóle się bardzo zawężamy. A Japonia oczywiście sprzedaje matchę na całym świecie. Mają podpisane umowy, między innymi właśnie z nami, ile kilogramów rocznie będą nam wysyłać. No i my już dawno przekroczyliśmy ten limit, tak? W tym roku zrobiło się takie boom na naszą matchę, że co przerosło nasze oczekiwania, co przerosło też ich oczekiwania. Nie byliśmy na to przygotowani. Ja miałam takie marzenie, żeby maczarnia była hitem, ale słuchajcie, ten hit mnie troszeczkę onieśmielił. My jesteśmy wszyscy w szoku, co się dzieje. I w sensie we wtorek będziemy mieć spotkania, co robić dalej, bo wybłagaliśmy jeszcze o kilka tysięcy dodatkowych match. No ale to przy takim ruchu to te kilka tysięcy u nas starczy na bardzo krótko. Więc we wtorek będziemy mieć spotkanie, co robić dalej. I nieuniknione, że możliwe, że czeka nas wycieczka do Japonii, żeby szukać nowego dostawcy, bo obecnie, no wiecie, to nie jest coś, co można sklonować, tylko trzeba poczekać, aż będą zbiory, aż zmielą tą matchę. Bardzo uparłam. Ja się bardzo uparłam, żeby ta matcha była właśnie organiczna i ceremonialna. Ja wiem, że inne kawiarnie robią na tradycyjnych i takie w ogóle stoję przed różnymi teraz pytaniami, co robić dalej. Co robić dalej, bo Czy też mieć jakby w ofercie możliwość i tradycyjnej, i ceremonialnej, czy tylko trzymać się tej ceremonialnej, jakby to wszystko we wtorek się wyklaruje, będziemy mieć kilkugodzinne spotkanie, burza mózgów. I no na przykład na najbliższy zbliżający się projekt będę potrzebowała około 200 kg matczy, nie? Także oni tam już ze stołków pospadali dawno. Te 200 kilo to tam starczy nam na miesiąc. A chętnie bym otworzyła od razu 60 maczarni w Polsce. Natomiast nie otwieram, jak widzicie, i nie dlatego, że po prostu jakby nie mamy na to finansów, czy nas jako firmy nie stać, tylko dlatego, że surowiec. Naprawdę, to jest jakby jedyny problem, przed którym stoimy, no bo nie wiem, burza mózgu, kolejne, jak widzicie, po prostu prowadzenie firmy i tu się wiecznie cały czas coś dzieje, jest cały czas jakiś rozwój, trzeba cały czas kminić. No, irytuje mnie to, bo jak bardzo chcesz, jest ten moment, to trzeba, wiecie, łapać, jak to się mówi, za jaja. <laughs> Coś tam za jaja. A ja nie mogę tych jaj teraz złapać, bo ich nie ma. Irytujące to jest.